Witam Was dziś z Wierchu Głodowskiego w Bukowinie Tatrzańskiej. Dzisiaj bych Wam chciała pokazać i opowiedzieć o działce, którą mam tu do sprzedania. Kawałek ma prawie 13,5 ara i jest niemalże kwadratowy. Z dwóch stron otoczony jest lasem. Daje nam to niesamowite poczucie bliskości natury, ale też dzięki temu mamy zochelinę i holny nam tu niestrasny. Dla działki wydane są warunki zabudowy na wybudowanie chałupy. Może być podobno wielkością do tej, co ją postawili właśnie u sąsiada. Jak się ze mną skontaktujecie, to wam więcej o nich opowiem. Działka leży koło drogi we władaniu gminy, więc dojazd mamy dobry. A dostępne media to prąd, woda i kanalizacja. Co wam więcej będę gadać? Trzeba się uwidzieć na kawałku i poobzierać. Serdecznie was zapraszam.